Dzień dobry. Drodzy rodacy! Zgromadziliśmy się dzisiaj, aby wysłuchać mojego programu wyborczego. Mój asystent rozda ulotki, na których znajdziecie najważniejsze informacje na temat mojej kandydatury. Gwarantuję wam zachwyt, gdyż moje pomysły samego mnie zachwyciły. Znieśmy granice Polski. To podstawowy krok w stronę lepszego kraju. Co byście powiedzieli o rewolucji? Tylko ona może przynieść realne zmiany społeczne i zakończyć wyzysk klasowy. Czyż nie jest to doskonały plan na zbudowanie ideału naszego kraju? Rodacy! Rodacy! Obudźcie się! Ja poświęcę wszystko, całego siebie. Oddam serce, duszę, zdrowie. Tylko po to, aby ten kraj stanął na nogi. Mam wizję.
Drodzy rodacy, szanowni państwo, drodzy goście. Ponad 123 lata temu została odebrana nam Polska. Nasza ojczyzna, zniszczony kraj przez zaborców, złupiony z dóbr fizycznych i duchowych, pełen ciemnoty i lenistwa, brudu, barbarii i chamstwa. To aktualny widok, który widzimy na co dzień. Nasze rodziny przez wiele lat żyły w ciągłym strachu, w obawie o lepsze jutro. Każdy z nas czekał na Polskę. Nadszedł czas, aby dać Polsce to, na co zasługuje.
Wolność! Wykuł się nowy ład światowy i szansa na odbudowę nowej, silnej i niepodległej Polski. To ogromnie ważna chwila, której nie możemy przegapić. To nasza szansa. Dzisiaj, stojąc tu przed wami, rodakami, pragnę podzielić się moją wizją na odbudowę ojczyzny, dalekiej od ideologii komunistycznej z rosyjskimi wpływami. Mam dość.
Pracy organicznej, ponieważ wierzymy, że nasz kraj działa jak organizm. Każdy element jest ważny, włącznie z najuboższą strefą gospodarczą. Wierzymy, że podstawą jest edukacja ludzi, zwłaszcza tych z niższych sfer, ponieważ dopiero kiedy zajdą zmiany mentalne, będziemy w stanie wprowadzić realne zmiany w naszym kraju. A jakie to będą zmiany? Swój program oparłyśmy, Szymon Gajowiec oparł go na czterech głównych punktach. Na reformie rolnej, która będzie się opierała na wprowadzeniu zmian w strukturze własnościowej na wsi. Uważamy, że jest to podstawa, aby rozwinąć naszą gospodarkę w sposób społeczny oraz ekonomiczny. Reforma edukacyjna, tak jak już wcześniej wspomniałam, jeżeli nie będziemy mieli doedukowanego oraz odpowiednio przygotowanego społeczeństwa, żadne tak naprawdę zmiany nie będą miały sensu, ponieważ ludzie nie będą na nie gotowi, ponieważ to właśnie ludzie tworzą nasz kraj i kiedy oni ich nie zaakceptują, tak naprawdę wszystko upadnie. Reforma walutowa. Pomimo tego, że kraj tworzą ludzie, twarde fakty oraz kwestie ekonomiczne również są ważne.